Filip kończy Dark Souls, ostatni odcinek. <laughs> A, zajebiście, bardzo się cieszę. Ostatni odcinek dzisiaj. Być może uda się nam ukończyć grę. Kurwa, jestem tak happy. Mam dobry humor. A co jest tak naprawdę lepszego niż dobry humor i pójście na finałowego bossa w jakże zajebistej grze. Zaraz się wszystko okaże, czy jesteśmy kurwa mistrzami, czy nie. Finałowego bossa chcę pokonać w ten sposób, że na zakończenie przywitam się z nim, mianowicie można parować jego ataki. Dlatego mój ostatni atak w tej grze chciałbym, żeby to było przywitanie się, czyli wiecie, dzień dobry i do widzenia. Jeśli się to uda, to będzie to kurwa piękne. Moi drodzy, czas kurde zaczynać. Nasz siusior, nasz jedyny przyjaciel. Teraz nam wszystko powie, ja znam te dialogi. Mogę... Aha, czyli teraz nie, ale mogę, kurde, skoczyć sobie tutaj. Prawda? Prawda. Przeniosę się teraz do pewnej lokacji, w której umieszczę wszystkie dusze lordów, wszystkie dusze pokonanych lordów, rzecz jasna. I otworzą nam się wrota, które ukażą nam ostatnią lokację, w której znajduje się ostatni lord, ostatni, kurwa, przeciwnik nasz. Ostatni boss. Odpocznij przy naczyniu władcy. Nie, nie to. A jednak to. Odpocznij jeszcze raz. Ofiaruj duszę naczyniu władcy. Daj to gówno, które zdobyliśmy przez cały ten czas. I obserwujmy nasze ostatnie sceny. Gorzej, jeżeli ten boss będzie mi sprawiał tyle problemów, że nie dam rady go przejść. I będę się męczył nie wiadomo ile. Bo mam teraz mało czasu na nagrywanie, ale mam nadzieję, że zdążę, że pokonamy tego bossa. Fajnie by było, jakbyśmy to zrobili za pierwszym razem, nie? Jeszcze jakby mi się udało na koniec zrobić ten super mój cios specjalny. Dobra, schodzimy po schodach. Już to czuję, aż mam dreszcze. Naprawdę, przysięgam wam, mam dreszcze. Piec pierwszego płomienia. Spójrzcie na to, jakie to jest kurwa piękne. Tam widzimy w oddali koloseum takie jakby, w którym znajduje się... Dobra, powiedzmy lord. Lord tej całej krainy. I my się dzisiaj z nim zmierzymy. Yo, yo, yo. Goni nas czarny rycerz. Dzień dobry i do widzenia, panie rycerzu. Dobra. Wkraczamy, kurwa, do akcji. Słuchajcie tej muzyki, piękna jest.
A muzykę mam wyłączoną niestety, poczekajcie, kurwa. Niedobrze, nie? Zły moment. <laughs> Zły moment na włączanie muzyki. Gwyn, przestań. Władco popiołów. Skonfiguruję opcję, opcję. Muzyka. Napierdalamy. Na dwójkę, jedziemy. No, mamy pianinko swoje, jest gites. Już Gwyn się tym zajmuje, poczekaj chwilkę. Walczmy. Walczmy o wszystko. Nie robię ci damage'a. I padłem od ciebie, gnoju. <laughs> O ty szmato. Niemiłe. Zaraz tam wrócę i skopię ci dupę, wiesz o tym. Gdzie ty idziesz, kurwa? Nie uciekniesz. Dobrze, to będzie w chuj ciężkie. Kurwa. Zajebiście, złapał mnie. Panie, Gwyn, puść mnie. Mam 20 estusów, dali mi 20 estusów na tą lokację, nie bez powodu. Pij ten syf. Czarno tu widzę, wiecie co? <laughs> Kurwa. Będzie ciężko w chuj. I ten odcinek może nie być taki krótki <laughs> jednak. Poświęciłem trochę czasu, żeby broń ulepszyć. Mam nadzieję, że to coś zmieni. Martwy. Kurwa! Tak spierdala za każdym <laughs> razem. Dobra, Gwyn, <clears throat> rozwiążmy sprawy raz na zawsze. No, złap mnie, ta, złap mnie. Czemu nie? Nie, nie chciałem go kopnąć. I... Martwy. Kurwa, martwy. O! O! Dzień dobry! I do widzenia, Gwyn! Kurwa, widzieliście? Ale to damage'a nie robi w ogóle. Tak nie może wyglądać. To... Kurwa. Ale udało się. Da radę to zrobić, kurwa. Uuu! Dobra, idzie mi coraz lepiej. Kurwa, przecież to weszło, no. Pisok. I uciekł. Nie da się uleczyć przed nim. Zajebiście. Umrę zaraz. Miliard ciosów, których się nie da uniknąć. Zajebisty finalny boss. No tak! Szybciej atakuj! Kurwa! Martwy.
Nie da się uleczyć! Nie! Tak. Tak, kurwa, miliard ciosów. Zmieniam broń, mam wypierdolone, czajcie, mam tak bardzo wypierdolone. Zapraszam cię, kurwa, pod miecz. No nie! Nie! Ty frajerze! Musisz mnie łapać za każdym razem? Ilość damage'a, jaką mu zadaję, jest kurwa bliska zeru. Kurwa! Nie, to gówno wymaga zapalenia papierosa. Ja pierdolę. Kurwa. Miałem dobry humor, nie? Miałem. Chuj ci w pizdę. Przecież to działa, no kurwa. Tu. Martwy. Kurwa ma... Dobrze, kurwa, żryj to, żryj to, dzień dobry, do widzenia. Póki co wyszło mi to najlepiej, nie? Nie! To skupienie, kurwa, łapy mi się pocą, ten pad mi się ślizga, kurwa. O! Dzień dobry! Do widzenia! Nie, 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 nie! Kurwa, puść mnie, puszczaj, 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 gnoju. Dobrze. Ty smrodzie jeden. Nie! Uuu! O! Nie! Pi, pi, pi! Tak! Pisok, dobrze! Chodź tu! Nie no, przecież się turlałem, kurwa! 6 estusów. Wypiłem 14, nie? To było obronione. Jeśli to mnie zabije, to będę tak wkurwiony. Dobra, żyj. Uhuhuhu! Nie trafił, jeden estus. Tak! Dzień dobry! Do widzenia, ale to jeszcze nie to, to jeszcze go nie zabiję. Co ja robię w ogóle? Kurwa, nie! <laughs> Tak! Chuju. Żryj ten miecz. Zweihander, żryj go. Połykaj go. Swallow it, kurwa. Żryj to, Zweihander! Mm. Martwy. Kurwa.
Co to za kurwa kombo? To jakiś pierdolony żart jest, ty! Miliard ciosów bez przerwy, co mi Miliard ciosów! To, ale żeś dostał po pisi teraz. Skacz, pajacu! Krzysiek! W dupę, w dupie mam to. Nie! O synu, to się dzieje, jesteśmy kurwa w mieście, czajcie to? To się dzieje. O, ho, ho, co jest? O, ho, no co tam? Cały czas się z nim witam, kurwa. Jeszcze raz! Jeszcze raz! Jeszcze raz! Jeszcze raz! Ta walka stanie się ostatnią. Gwyn. To twój koniec. Nie musisz mnie łapać. Nie musisz. Po prostu się poddaj. Przykro mi, Gwyn. Kurwa, Gwyn. Już mnie tak wkurwiłeś. Zepsułeś mi humor, Gwyn. Zepsułeś mi autentycznie humor, Gwyn, kurwa. Widzisz, co się teraz z tobą dzieje? Jesteś poza kontrolą. Jakie to uczucie? Do dupy, prawda? Kiedy wiesz, że nie masz kontroli, kurwa. Chcesz mieć kontrolę, próbujesz mnie łapać, ale jak widzisz, to nie działa dobrze. Dostajesz tylko coraz bardziej po piździe. Coraz bardziej. Nic nie możesz z tym zrobić. Przykro mi. Tracisz kontrolę, władco popiołów, kurwa. Po raz kolejny się z tobą przywitałem. Jest mi bardzo, kurwa, przykro. Gwyn, no atakuj, dawaj, na co czekasz? Tylko tyle? Tylko na tyle cię stać, Gwyn? Nawet mnie nie zabiłeś. Zrobiłeś to tyle razy, więc co miałoby cię powstrzymać teraz? Rozumiem, zacząłeś tracić kontrolę, prawda? Patrz, patrz, jak ci życie spada. Witam się już z tobą setny raz. Kurwa, Gwyn. To koniec, to jest twój koniec. To jest koniec serii Dark Souls. Chcesz wiedzieć, jaki to będzie koniec? Chcesz zobaczyć koniec tej serii? To teraz, kurwa, patrz. Patrz, zaatakuj mnie swym mieczem. Zrób to! Dzień dobry! I do widzenia!
Woo! O! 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 Rozgniotłem go. Wtłukłem go w jego własny... Ale mnie łeb, kurwa. Ale mi się w głowie kręci, serio. Leżę na biurku teraz. <coughs> Jestem... Kurwa. Łapy mi się trzęsą. Kurwa, spadły mi wszystkie rzeczy, chuj. Niech leżą. Albo nie, podniosę je, bo nie lubię, jak jest bałagan. Koniec. Udało się, ludzie. Koniec. Zanim przejdę do ostatniej przemowy naszej, obejrzyjmy proszę zakończenie, które wybrałem. <coughs> Palimy ogień. Przejmujemy miejsce Gwynna. Taka była moja decyzja. Gigantyczny ojciec staje się następcą. Teraz on będzie władał erą ognia. Pięknie. Koniec, ludzie. Koniec. Dark Souls. Prepare to Die Edition. Musicie mi wybaczyć, że nie zrobiłem opcjonalnych lokacji, takich jak na przykład lokacje z DLC. Ale po prostu, ludzie, już nie mam ochoty grać w jedynkę, naprawdę. Mimo że Dark Souls to jest moja ulubiona gra, ogólnie cała seria Dark, w sensie w dwójkę nie grałem, ale Dark Souls 1, Dark Souls 3 to są moje zdecydowanie ulubione gry. I moim zdaniem Dark Souls jest czymś, czym gra powinna być. Jest doświadczeniem. Doświadczasz tego, w co grasz. Żadna gra nie wynagradza cię w ten sposób, jak właśnie ta. Mimo że zwykli gracze mogą nie widzieć w niej sensu, nie widzieć fabuły i tak dalej, to ja wam powiem, że fabuła jest. Fabuła jest i to kurwa jakże wspaniała jest na przykład fabuła. Ale to już tym lorem trzeba się zainteresować, tak wiecie, trzeba się wczuć mocniej.
Ja wam nie opowiadałem za bardzo o lorze, ponieważ to nie w moim stylu. Ja wolę robić głupie rzeczy po prostu. Tak czy inaczej, serdecznie polecam każdemu tę grę. Jeśli chcecie doznać wspaniałych kurwa wrażeń, jest naprawdę warto. A teraz koniec. Jakże kurwa piękny koniec. Tak jak powiedzmy, że zaczęliśmy tę serię słowami dzień dobry i do widzenia. Zakończyliśmy ją w ten sam sposób. To teraz się trzęsę po pokonaniu Gwyna. Kurwa, co za przejażdżka, powiem wam. Co za przejażdżka. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że dotrzymywaliście mi towarzystwa. Za wszystkie opóźnienia serdecznie przepraszam. Jak już widzicie, to jest koniec. Teraz pozostaje wam czekać na Dark Soulsy 3. A Dark Soulsy 3 to jest moim zdaniem jeszcze znacznie moim zdaniem lepsza część niż jedynka. Chociaż obie są na swój sposób wyjątkowe, rzecz jasna, to Dark Souls 3 bardziej mnie wciąga w swój świat. Jak będę ją już robił dla was, z Adasiem czy też bez Adasia, to zrobię kurwa wszystko, co tam jest. Każdą możliwą kurwa lokację, każdy opcjonalny, kurwa, opcjonalną rzecz, jaka tam będzie, to zrobimy. Nie wiem, czy muzyka nie jest teraz za głośno, więc staram się mówić głośniej i przykładam mikrofon do buzi. Dobrze. Nie ma sensu już was tutaj trzymać. Jeśli zostaliście do końca, jeśli mnie wysłuchaliście, jeszcze raz dziękuję. Naprawdę jesteście wspaniałą widownią. Staliście się dla mnie czymś w rodzaju, nie wiem, pośrednika. Bo jak grałem w tę grę, to wiedziałem, że wy gdzieś tam jesteście, ciekawi moich przygód. Wspieraliście mnie, bądź się ze mnie śmialiście. Tak czy inaczej, serdecznie kurwa dziękuję. I tymi wspaniałymi jakże słowami uważam, że możemy zakończyć tę serię z Dark Souls 1. Trzymajcie się i do następnego.